Cześć! Pozdrawiam serdecznie z mojego rodzinnego miasta Giżycka, gdzie przeprowadzam dzisiaj akcję informacyjno-ulotkową, gdzie informuję mieszkańców i turystów, co to jest WIR. Zapraszam serdecznie do krótkiej relacji z tej akcji.
Co to jest WIR? Jest to oddolna inicjatywa społeczna, aby przekazać, zwrócić władzę narodowi polskiemu poprzez natychmiastowe wprowadzenie następujących rozwiązań do Konstytucji Polski na wzór Konstytucji Szwajcarskiej. W jak weto obywatelskie. Jeśli jakakolwiek ustawa nie odpowiada obywatelom, wtedy grupa obywateli, np. 200 tysięcy osób, składa weto obywatelskie. W wyniku jego złożenia rząd ma obowiązek zapytać naród o zdanie i rozpisać w tej sprawie referendum. I jak inicjatywa obywatelska. Jeśli grupa obywateli, np. 200 tysięcy osób, chce wprowadzić jakąś ustawę lub zmienić zapis konstytucji, wtedy składa projekt inicjatywy obywatelskiej. W wyniku jego złożenia rząd ma obowiązek zapytać naród o zdanie i rozpisać w tej sprawie referendum. R jak referendum. Referendum to głosowanie narodu w sprawie weta obywatelskiego lub inicjatywy obywatelskiej. Poprzedzony jest kilkumiesięczną akcją informacyjno-edukacyjną w ogólnopolskich mediach. Niezależnie ilu obywateli skorzysta z prawa do głosowania, wynik tego głosowania jest ważny i wiąże organa państwowe. Wynik muszą wprowadzić w życie.